S- E, oni cię będą słyszeć jak coś.
O.
YouTube.
Bardzo przydatne informacje do mojego życia.
No. X D. O, dobra, mam to. X D. X D. O, dobra, mam to. X D. Pewnie tego nikt nie będzie <laughs> oglądał.
White. No wiem.
O, dobra, mam to. X D.
Dwójka. White. Leży.
Ogląda. Wiecie, kurwa?
No wiem. Leży.
O, dobra, mam to. Ej, weź sobie wejdź na mój kanał i zobacz, ile serio streamuję.
Dwójka. White. Leży. Dobra, czekaj, daj chwilę.
O, dobra, mam.
Eee, nie idź, nie idź nigdzie, daj tego bita.
Ej, weź sobie wejdź na mój kanał i zobacz, ile serio streamuję.
Dobra, czekaj, daj chwilę, muszę coś zrobić.
O,
Eee, nie idź, nie idź nigdzie, daj tego bita.
ej, weź sobie wejdź na mój kanał i zobacz, ile serio streamuję.
O czym ty nie możesz wiedzieć, okej? Przejmij sobie flagę.
Dobra, nie ma przegłosu.
Nie.
Ty, jedna osoba ogląda.
To, ty?
Nie, ktoś inny. Ktoś mi ogląda live'a.
Kozacko, pewnie jakiś random.
O, pewnie tak, no i człowieku.
Nikt poważny by cię nie oglądał. Sorry. Ale taka jest prawda.
Nie.
Eee,
X D. O, zero.
ja sobie właśnie... Ja sobie bossa zabiję.
Ej, weź sobie wejdź na mój kanał.
Patrz ogólnie co mam.
Co? Tak.
I mam też mityczny M K Alpha, więc Essa z tobą.
Ale M K do dupy, e, ta M K siedem jest do dupy, tak i tak.
To jest najlepsze... To jest lepsze od M K siedem.
To na pewno nie zesraj się. Jak to strzela tak i tak wolniej niż ta, e, niż ta, no. To strzela wolniej niż ta normalna.
No i to ze strzela, ale, ale chłopie to daje taki laserek. Umie dać.
Laser?
No chłopie, tamto M K siedem to było takie gówno.
Mówisz? E, ty,
Bo, bo jakoś ci nie dało opanować dosłownie.
no to Jezu, nie mogłeś sobie włączyć yy, tego takiego ustawienia jednego?
Nie, chodzi mi o to, że nie dało się opanować w tym sensie, że po prostu yy, to wystrzeliwało ci całe ammo od razu.
O, i jeszcze użył Rifta beze mnie, no co za chłop.
Nie, po prostu chcę sobie sejfik otworzyć i nie to trafiłem.
To...
I ja biorę skrzynię.
Ale... Ja chcę...
G. Ja chcę kebaba i co? I patrz co mi dropnęło. Łatwo z tobą.
S.
O, na szczęście to wziąłem.
<laughs> Ja. Chodź tu.
Um, lecimy na skrytkę? No dobra, w sumie nie.
Na jaką skrytkę?
No nie widzi... Teraz no nie widzisz, w sumie już bez sensu, bo jest fioletowa. Ja bym potrzebował pistoleciku albo jakiegoś P M A.
Naprawdę?
No.
To ja ci nie dam.
Mam tylko uspa.
Z całego loot poolu?
Co?
Z całego loot poolu?
Nie!
A, bo ty masz jeszcze tego spaza. Złotego. E, co, co ty tam jeszcze masz?
Bo tego spa...
E, uspa. Jakieś... O, czemu ja mam tak dużo apteczek? Co jest? Ludzie.
O nie, mam laga.
Człowieku, nie bij się z tym botem. W sumie nie, nie bij się ze sobą, ej.
Czemu? On ty śmieciu.
Hehe, boy. Hehe, boy.
Ale ha.
Ej, tu się da kupić coś.
Ale ha. Wow, odkryłeś Amerykę, wiesz? Od bota można kupywać itemy.
S? S? Nowy level S? S? To jest gówniana pompa. To jest najgorsza pompa, jaka tylko została stworzona.
Mam... To jest moja ulubiona pompa. Druga oczywiście. Pierwsza jest pompa. Strzelba pompka naostrzona. Czy jakoś tak.
Ostrożębna. <laughs>
I co wyzywasz?
Czy ja wyzwałem? Nie. Ej.
Ale już miałeś takie...
Mm, nie. Ja sobie będę coś musiał jeszcze tylko sprawdzić.
Mm.
Siema. Tylko że wyłączyłem tego...
I a nie w ogóle słychać na tym live'ie?
Tak, wejdź se na mój kanał i se zobacz, czy słychać.
Live'ie? To mnie chroń.
No dobra, będę cię chronił.
Bo to muszę Google od, odpalić.
A i udostępnij mi w tym ekran teraz.
Po... Nie, bo to się tak zapętli.
Nie, no dobra, nie. No. O kurde.
Odpalam Google'a.
No to przez przypadek ja strzelałem. O, o kurde.
O.
Masz? Masz?
Czekaj.
Ja nie mam.
Dobra, z odstępami. Ech.
No, masz to czy nie?
Nie, nie mam. Jak, jak, jak ty się nazywasz?
Pisz gryfek, y, cały gryfek jest z dużej wszystko, nie?
Mhm.
No i tak ten debil przy, y, po spacja, gryf, po y, gryfek jest spacja i tak ten debil y, z małej.
A razem?
Tak ten debil. Czekaj, wyślę ci, bo ty nie ogarniesz.
Masz zwaloną nazwę.
Czekaj chwilę.
Już?
No już, wysłałem ci.
A tak.
Przekopiuj se to, bo ty to źle wpisujesz zawsze.
No wiem.
I u mnie są typy.
O, <laughs> rzeczywiście.
S- Streamuję, nie?
No.
I se zobacz chociaż, i se zobacz, że to jest mój głos, a nie jakiś...
Tak, jest to.
O, wejdź na tego live'a, człowieku.
A, ma, ale masz opóźnienie.
No wiem. Jeszcze mam zero osób. O, dobra, no i faktycznie to jesteś ty chyba.
Słychać mnie.
No. O kurde, typy. Jestem debilem, czekaj.
A
<laughs>
nawet masz w nazwie nawet ty tak.
No, mówię. Ej, dobra, ja ich podjeżdżam. Ciul w ciebie. Ty żyjesz? Dobra, żyjesz. O, co jest? Oni, oni tu są, czekaj. Reboot. Zdążymy. Zabiłem go! Zabiłem tego chłopa! On był na niewidce, nie?
No.
X D!
No nie!
Okej, kolejni cheaterzy.
Dedamy. Jak, jak cheaterzy?
Nie no, żartuję. Ale to jest, co ty robisz? Jesteś głupi. Czemu ty grasz z pompy na daleko?
Bo na, nawala z pom- bo to jest pompa na daleko.
Ale teraz spaza weź.
Tak. Nie! Wyrzucam to. Ja to nie gram. Jak ty dedasz na one, na one hita?
No. No ale człowieku, miałem cały team.
No wow! Ale chłopie, ja też ich nawalałem jakoś.
Ale, a ty se siedzisz i se mówisz, yy, w sumie nawet nie wiem co.
No właśnie, no masz takiego downa.
No, ty też. Dobra, gramy kolejną. Ej.
Czego?
Grasz?
Czekaj, muszę sobie coś w ustawieniach zrobić.
No, ja zobaczę jedną rzecz.